Podpisana umowa pomiędzy grupą CZH a Lubelskim Węglem Bogdanka to początek, można powiedzieć pilotaż projektu odzyskania węgla z hałd pogórniczych. Liczymy na to, że ta współpraca zaowocuje dosyć szybkim, bo w ciągu zapewne paru miesięcy ustawieniem pierwszej instalacji do odzysku węgla z hałdy należącej do Bogdanki. Grupa CZH wnosi know-how, wiedzę na temat tego i kompetencje techniczne, jak taka instalacja powinna być zbudowana, jak powinna funkcjonować. Bogdanka oczywiście jest właścicielem hałdy. Zakładając, że takich hałd w Polsce jest około 150, a w każdej szacunkowo, nie wiem, 10, około 10% pewnie przeciętnie węgla do odzyskania, to mówimy o ilości w skali kraju rzędu nawet 150 milionów ton węgla do odzyskania.
Węgiel, jeżeli odzyskamy z hałdy pogórniczej, to jest zwykły, normalny, porządny, sortymentowy węgiel, taki jaki jest normalnie z bieżącej produkcji w kopalni. On się niczym nie różni. On jest ani chemicznie, ani laboratoryjnie nie do rozróżnienia, jeżeli jest dobrze wzbogacony. Czyli najczęściej jest to węgiel w klasie miał i taki węgiel jest zalecany do stosowania po pierwsze energetyka zawodowa, energetyka przemysłowa, duże ciepłownictwo.
Pozbywając się z węgla z tych hałd odpadowych pogórniczych, powodujemy, że to, co pozostanie nawet, to już jest mniej szkodliwe, jest inna klasyfikacja tego, tak? Bo węgiel w tym momencie jest tym czynnikiem uznawanym za szkodliwy, jeżeli on w hałdach, to jest jasność. Po drugie, jeżeli to jest to węgiel energetyczny, to on prędzej czy później jest duże ryzyko, że ulegnie samozapłonowi. Proszę popatrzeć też z lotu ptaka na Śląsk, na mapę Google. Przecież jeżeli by te hałdy były zlikwidowane, czy to nie tylko o hałdy chodzi, ale są te zbiorniki tak zwanego mułu, tak? To są olbrzymie jeziora. To przecież o ile terenów inwestycyjnych byłoby udostępnionych dla różnego rodzaju, czy budowlanych, czy nawet rekreacyjnych.
Zrekultywowane tereny planujemy wykorzystać przede wszystkim pod instalacje odnawialnych źródeł energii, czyli głównie instalacje fotowoltaiczne, farmy fotowoltaiczne. Wszędzie tam, gdzie będzie to oczywiście możliwe także ze względów technicznych.
Rozbiórka hałd, które były symbolem transformacji energetycznej Europy XIX i początku XX wieku, w Europie Zachodniej został zrobiony w sposób masowy. Niemcy, Belgowie, Francuzi mają to za sobą. U nas na to nigdy nie było pieniędzy. Zawsze tą hałdę się sypało obok kopalni i się mówiło, kiedyś nią się zajmiemy. I to kiedyś trwało już 150 lat. I teraz najwyższy czas, żeby w dobie gospodarki o obiegu zamkniętym wracać również do tych materiałów, które są materiałami odpadowymi, a można je przywrócić społeczeństwu.